Czekamy na naszego ojca redaktora. Jest ojciec redaktor.
Uff.
Coś, coś totalnie rozłączyło.
No nie wiem, co się stało, ale pewnie dzieci mi cały internet wytraciły. <laughs>
Teraz jest lepiej. E, tak, więc mówię, że się jakby nie przejmujecie i nie rozmawiacie o tym, e, kto jest lepszy, Dzień Dobry T V N, czy Pytanie na śniadanie i nie interesują Was te wskaźniki.
Nie, nie, znaczy interesują, bo no mówię, nie ma nic fajniejszego niż wynik, który pokazuje, że fajnie, jesteś lepszy niż, niż twoja konkurencja, bo no nie ukrywajmy, na tym to polega.
Mhm. Mhm.
Nie robimy tego po prostu dla siebie, tylko robimy, żeby nas ludzie oglądali, po prostu.
Mhm. Mhm.
Ale żeby to było głównym jakimś tematem rozmów, to absolutnie nie. To, to, to tak nie jest. No, szczególnie no, my tak z Paulą podchodzimy do, do tego. I, I to mi się też właśnie w Paulinie podoba, że mamy bardzo dużo... To jest niesamowite, jak nas połączono, wiesz? Serio, że ktoś sobie w głowie wymyślił, pewnie tak mi się wydaje, dyrektor tak, że oni ze sobą będą dobrze współgrać i że padną.
No właśnie.
I kurczę, to chyba działa, no bo naprawdę, naprawdę nam się dobrze pracuje razem.
Gdzieś też taki stereotyp, nie? Paulina jakby przełamuje w tym, w tym, tej możliwości, którą dostała prowadzenia Dzień Dobry T V N.
Tak, zdecydowanie, bo Paulina jest takim pistoletem. Paulina jest, wiesz, rewolwerowcem i ona ma bardzo, ma tak, tak wielki umysł i głowę, że to się w głowie nie mieści, serio. I ja byłem pod wielkim wrażeniem jej no i znajomości, takiej mnogości tematów, że ona ma każdy temat, podobnie tak jak ja, ona jest w stanie się przygotować absolutnie do wszystkiego.
Mhm.
Jeżeli czegoś nie wie, to się do tego przyzna, ale podszkoli się, ale przeczyta i jest po prostu, wiesz, jak żyleta, nie?
I zawsze to, zawsze to jakoś tam u Was pyka. A powiedz mi, co, co dalej masz w planach? Czy dalej jakby cieszysz się tym, co tu jest, co masz teraz?
No cieszę się, bo jesteśmy tak naprawdę od marca, w lutym byliśmy ogłoszeni, potem był marzec, no i łącznie za nami tylko dwadzieścia jeden programów, mamy lipiec. Nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądał wrzesień.
Mhm.
W wakacje mamy takie, jakie mamy, że mamy weekendy, więc jest dziesięć par, to każda para ma po dwa weekendy.
Mhm.
Jeden już za nami, a drugi będzie w sierpniu. A co dalej? Mam nadzieję, że coś fajnego. No, teraz chcę się nacieszyć tym, co jest, co trwa, czyli Dzień Dobry T V N, czyli najlepsza telewizja śniadaniowa w tym kraju. To jest naprawdę bardzo zaszczytne i, i fajne miejsce i moment, w którym się znalazłem.
Mhm.
Ale ja jestem tak, że nigdy nie jest
Czegoś za dużo. Zawsze, zawsze jeszcze idziemy dalej.
No, nigdy nie jest na tyle dobrze, żeby nie mogło być lepiej.
Mhm.
Chociaż czasami lepsze jest wrogiem dobrego, to wiadomo, ale ja jak już się tak umoszczę, jak już coś tam osiągnę sobie, jak będę zadowolony, no to wtedy będę się może rozglądał za czymś innym. No nie ukrywam, że chciałbym się związać z T V N-em na, na dłużej, że, że to jest telewizja, która mi odpowiada swoimi formatami.
Edwa- mam nadzieję, że pan Edward Miszczas na, nas słucha, słuchaj.
Panie dyrektorze, to mówiłem ja.
<laughs> Jest taki problem.
<laughs> No, więc, więc tak, więc y, y, lubię, lubię, lubię te wszystkie programy, y, prawie wszystkie, powiedzmy tak. No to jest miejsce, w którym chciałem się znaleźć. Na razie chcę się nacieszyć dzień dobry, ale mam nadzieję, że ta przygoda będzie się rozwijała jeszcze, nie? Że to nie będzie tylko romans, a wręcz ta miłość.
Mhm. No właśnie, kończąc jeszcze ten aspekt taki twój zawodowy, powiedz mi, czy to, że jesteś radiowcem tak naprawdę i gdzieś tam no, udało ci się wskoczyć do tego świata telewizyjnego, to pomaga czy przeszkadza? Bo Paulina w jednym z wywiadów powiedziała, że właśnie ciągle gadasz. <laughs> Bo dla ciebie ta cisza to jest śmierć.
To... Tak, i to jest, to jest po prostu... I, i, te, i w tym Paulina jest zdecydowanie lepsza niż ja, że ona potrafi zagrać na przykład ciszą. <laughs> Wiesz, potrafi czasami postawić kropkę i tyle. I, a u mnie jak jest cisza, to wtedy coś się dzieje. U mnie cisza na antenie, sześć sekund, już mam czerwoną lampkę w studiu, że dzwoni redaktor naczelny, że, że jest jakaś awaria nie wiadomo jaka.
Mhm.
A, a tutaj...
Jest ojciec redaktor. Czy on mnie słyszy?
O, poczekaj.
Teraz?
Słyszę ciebie.
Tak, ja słyszę.
Tak, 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 słyszę, słyszę.
Mhm.
Kończąc szybciutko, to ja muszę przyhamować do telewizji, bo radio jest troszeczkę szybszym medium niż telewizja i staram się uczyć.
Mhm.
Staram się nie zagadywać ciszy. No i dlatego to jest to, co mówię, że my się uczymy też z każdym programem. Ja i Paulina wyciągamy bardzo dużo wniosków po każdym omawiamy.
Mhm.
I przygotowuję, tak jak mówię, przygotowanie, potem omówienie. I, i, i wydaje mi się, że całkiem dobrze to, ale wchodzi w życie i w krew, nie? Że to w telewizji jest trochę inaczej niż w radiu.
Mhm. Powiedz mi jeszcze, na koń-, jakby kończąc naszą rozmowę, e, jaka jest twoja taka może pasja, której nie znamy, no bo wiem, że też sport jest takim twoim odreagowaniem tego wszystkiego, ale może coś jeszcze, co powoduje, że możesz tak na chwilę zapomnieć, y, o świecie tutaj medialnym.
Och, wiesz co, ja nie, nie mam czasu, szczerze mówiąc, obecnie na, na, na jakieś takie dodatkowe <laughs> rozrywki. Ale tu nie chodzi o to, że ja tyle pracuję, nie, bo y, moją pasją są moje dzieciaki i ja nie mam nic innego. Y, moją pasją też jest sport oczywiście i kocham się zmęczyć. Jestem przecież teraz aktywnym uczestnikiem challenge z Anną Lewandowską.
No właśnie widziałam. No.
Tak. I, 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 i to mi sprawia naprawdę ogromną radość. Bardzo lubię sobie, znaczy nie lubię biegać, ale lubię się zmęczyć po tym bieganiu już.
Mhm.
A takich jakichś tajemnych sekretów to ja nie mam. No, ja bardzo dużo czasu spędzam z rodziną.
Mhm. Słyszę cię. <laughs>
A, słyszysz mnie, dobra, bo mi się tak zamroziłaś. No, nie, nie, nie skaczę, nie, nie gram w lotki, nie gram w konno. No nie, nie robię takich rzeczy. Nie mam po prostu na to czasu. Może w przyszłości będę miał, jak te dzieci podrosną i będzie można już jedno i drugie do dziadków oddać. <laughs> Weekend.
Proszę.
Tak, proszę, błagam. Ale już jesteśmy coraz bliżej tego momentu, szczerze mówiąc.
Aha.
I no to wtedy może coś będę miał czas, żeby się może trochę i ponudzić. Nie wiem, jak to jest się nudzić, bo dawno się nie nudziłem.
Mhm.
Ale no to może wtedy będzie taki moment, żebyśmy sobie coś znaleźli, jakąś nową pasję.
No to życzę Ci tego, żebyś znalazł tą pasję i może miał na nią czas. No i tego, żebyś dalej był taki otwarty i, i pozytywny, jaki jesteś. I tak jak Ci chyba odbieramy wszyscy.
Dziękuję.
<laughs>
Bardzo dziękuję, naprawdę. Wiesz co, ja, to jest banał, ale jeżeli twoja robota jest twoją pasją, to wtedy to jest w ogóle najlepsze połączenie. Jak się robi to, co się lubi, a na, do, na dodatek jak się lubi to, co się robi, to już w ogóle człowiek jest spełniony. I, i ja i mam, mam i to w pracy, i w domu. Najważniejszy jest oczywiście dom, bo jeżeli w domu jest wszystko poukładane, to wtedy można, jak tam, wiesz, ten kręgosłup domowy, rodzinny jest bardzo stabilny i wiesz, że masz z kim porozmawiać w domu i że możesz sobie e, odreagować czasami, że możesz liczyć na, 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 na żonę, na rodziców, e, na, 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 na całą rodzinę, to, to wtedy w pracy jakoś tak jest lżej, może mniej się przejmujesz, a czasami chcąc mniej, dostaje się więcej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i wydaje mi się, że to może dobra
To prawda. I to jest złota rada ojca redaktora <laughs> na dzisiejszy niedzielny wieczór. Dzięki Ci bardzo za rozmowę i za zaproszenie, i za to, że się zgodziłeś z nami pogadać.
bardzo z przyjemnością, więc bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że, że coś ciekawego poopowiadałem o, o swoim życiu krótkim.
Myślę, że tak. <laughs> Trzymaj się, dzięki za rozmowę. Pa.
Dzięki bardzo. Wszystkiego dobrego. Serwus.
Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszego live'a, za to, że mogliśmy tutaj wspólnie porozmawiać z Damianem Michałowskim. Cała nasza rozmowa jest oczywiście zapisana w poście tutaj na Instagramie. Przypominam Wam, że przez cały czas mieliście tutaj kod rabaty, rabat, rabatowy na, na biżuterię i oczywiście live'y są codziennie o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, także wpadajcie tutaj codziennie na profil Przeambitnych i rozmawiajcie z nami i z gwiazdami. Trzymajcie się, cześć!